Jesteś gotowy, aby odkryć, dlaczego ten kwiecień może być bardziej śmiertelny niż sobie wyobrażasz? Przygotuj się na dogłębną i intrygującą analizę zagrożeń, które mogą czyhać w nadchodzących dniach. Jeśli sądzisz, że już wszystko wiesz o tym miesiącu, pomyśl jeszcze raz. W tym wideo odkryjemy tajemnice stojące za ostrzeżeniem nie wychodź w tych dniach, zwłaszcza w miesiącu kwietniu. Bądź czujny, ponieważ odkrycia, które nadchodzą, mogą całkowicie zmienić twoją perspektywę na ten pozornie zwyczajny miesiąc. Wyobraź sobie mroczny miesiąc, w którym niebezpieczeństwo czai się w cieniu, a niepewność unosi się w powietrzu. Wśród tej nasyconej przepowiedniami atmosfery głos rozbrzmiewa z kluczowym ostrzeżeniem. Mirjana Soldo, znana z przekazywania boskich wiadomości, wydała pilne ostrzeżenie na nadchodzące dni, zwłaszcza dni kwietnia. Bądź gotowy, by zanurzyć się w głębi tej wiadomości, która może uratować życia i zmienić przeznaczenia. Wiadomość Mirjany Soldo o krytycznych dniach kwietnia to wezwanie do działania, którego nie można ignorować. Jej ostrzeżenie przed pozostaniem w domu w kwietniu niesie ze sobą palącą powagę. Podkreśla ona kluczowe znaczenie tego, aby zastosować się do tej zalecenia, aby zagwarantować nie tylko własne bezpieczeństwo, ale także bezpieczeństwo społeczności w obliczu możliwych, zbliżających się niebezpieczeństw. Ostrzeżenie Soldo rozbrzmiewa jako sygnał alarmowy, podkreślając nieuchronność wydarzeń, które mogą przynieść niszczycielskie konsekwencje. Poprzez pozostanie w domu w tych krytycznych dniach ludzie nie tylko chronią siebie, ale również przyczyniają się do ochrony zbiorowej, działając solidarnie ze swoimi sąsiadami i bliskimi. Ważne jest zrozumienie powagi ostrzeżenia Mirjany Soldo i uznanie znaczenia podejmowania działań prewencyjnych w celu ratowania życia i zachowania bezpieczeństwa społeczności. Ta wiadomość służy jako żywe przypomnienie, że ostrożność jest kluczem do radzenia sobie z wyzwaniami, które mogą pojawić się w kwietniu. Ostatecznie podążanie za zaleceniami Mirjany Soldo to nie tylko kwestia samozachowawcza, ale także akt odpowiedzialności wobec społeczności, w której żyjemy. Poprzez podejmowanie działań w celu zapewnienia naszego własnego bezpieczeństwa i bezpieczeństwa tych wokół nas, wyrażamy solidarność i wzajemną troskę w obliczu nieznanych sytuacji. Aby zagwarantować, że jak najwięcej osób obejrzy ten film, poświęć chwilę, aby go udostępnić i zasubskrybować ten kanał. Niech ta wiadomość dotknie serca i zbliży do nawrócenia duszę, a nawrócenie grzeszników. Jeśli w to wierzysz, napisz Amen.
Refleksja na temat solidarności i wzajemnej troski jest kluczowa, gdy rozważamy przesłanie Mirjany Soldo. Jej apel o pozostanie w domu podczas krytycznych dni kwietnia nie dotyczy tylko ochrony siebie, lecz także wyrażenia troski i dbałości o innych członków społeczności. Decyzja o pozostaniu w domu nie tylko zmniejsza ryzyko narażenia na potencjalne niebezpieczeństwa, ale także przyczynia się do bezpieczeństwa i dobrobytu wszystkich wokół. Ten akt solidarności przekracza zwykłą izolację osobistą. Odzwierciedla on głębokie zrozumienie, że jesteśmy wszyscy ze sobą powiązani i że działania jednostkowe mają zbiorowy wpływ. Wybierając ścieżkę zgodną z radą Mirjany Soldo i unikając niepotrzebnego wychodzenia podczas tych krytycznych dni, każda osoba przyczynia się do wspólnego wysiłku wzajemnej ochrony. Dodatkowo, pozostanie w domu w tym trudnym okresie jest namacalnym sposobem wsparcia najbardziej narażonych członków społeczności. Poprzez ograniczanie rozprzestrzeniania się potencjalnych zagrożeń, jak wspomniano w przesłaniu Mirjany Soldo, chronimy tych, którzy mogą być najbardziej podatni na te niebezpieczeństwa. Ostatecznie przesłanie Mirjany Soldo przypomina nam o znaczeniu działania z empatią i solidarnością, zwłaszcza w czasach niepewności i trudności. Dbając o siebie nawzajem i podejmując działania na rzecz ochrony całej społeczności, wzmacniamy więzi, które nas łączą i demonstrujemy siłę ludzkości w czasach kryzysu. W obliczu potencjalnych zagrożeń, na które zwraca uwagę Mirjana Soldo, kluczowe jest podkreślenie znaczenia ostrożności w czasie krytycznych dni kwietnia. Wykazywanie czujności i podejmowanie działań zapobiegawczych, takich jak pozostanie w domu, staje się kluczowe nie tylko dla ochrony siebie, ale także całej społeczności. Wymienione dni mogą niesieć ze sobą niekorzystne zdarzenia, które wymagają reakcji proaktywnej i ostrożnej ze strony wszystkich. Proste środki, takie jak izolacja domowa, mogą odegrać istotną rolę w zmniejszeniu ryzyka narażenia na potencjalne niebezpieczeństwa. Unikając niepotrzebnego wychodzenia z domu w tym okresie, ludzie zmniejszają prawdopodobieństwo wystąpienia sytuacji niebezpiecznych lub zagrożenia, zgodnie z ostrzeżeniem Soldo w swojej wiadomości. Ważne jest uznanie, że ostrożność jest skutecznym sposobem zapobiegania szkodom i ochrony bezpieczeństwa osobistego oraz zbiorowego. Poprzez przyjęcie postawy czujności i zachowanie czujności wobec możliwych zagrożeń, które mogą pojawić się w czasie tych krytycznych dni, każda jednostka przyczynia się do budowy bezpieczniejszego i bardziej odpornego środowiska dla całej społeczności.
Wiadomość Mirjany Soldo podkreśla odporność i zjednoczenie społeczności jako istotne elementy w radzeniu sobie z wyzwaniami i zagrożeniami. Soldo podkreśla, że w trudnych chwilach istotne jest, aby społeczności łączyły się w solidarności, aby pokonać przeszkody i oferować sobie wzajemne wsparcie. To zjednoczenie wzmacnia więzi między członkami społeczności i tworzy środowisko wzajemnego wsparcia, które może być kluczowe w radzeniu sobie z trudnymi sytuacjami. Przykładem tego, jak społeczności mogą się zjednoczyć w trudnych czasach, jest organizowanie lokalnych sieci wsparcia. Te sieci mogą zapewnić praktyczne, emocjonalne i finansowe wsparcie członkom, którzy borykają się z trudnościami. Ponadto proste wyrażenie solidarności i współczucia może mieć znaczący wpływ na morale i dobrostan wszystkich zaangażowanych. Kolejnym przykładem jest mobilizacja zasobów i wspólnych wysiłków w celu radzenia sobie z konkretnymi wyzwaniami. Podczas kryzysów społeczności mogą się zjednoczyć, aby zapewnić pomoc humanitarną, opiekę medyczną i schronienie dla osób znajdujących się w sytuacji zagrożenia. Ta współpraca pokazuje siłę i odporność społeczności, gdy pracują razem, aby pokonać przeciwności. W skrócie, przesłanie Mirjany Soldo podkreśla znaczenie zjednoczenia społeczności i solidarności jako istotnych elementów radzenia sobie w trudnych czasach. Poprzez wspieranie się nawzajem społeczności mogą pokonywać wyzwania, wzmacniać więzi i wyłaniać się silniejsze i bardziej zjednoczone niż kiedykolwiek wcześniej. Dzielenie się i rozpowszechnianie przesłania Mirjany Soldo jest kluczowe, aby zapewnić, że jak najwięcej osób będzie świadomych ostrzeżenia i będzie mogło podjąć odpowiednie działania. Poprzez udostępnianie wideo zawierającego jej przesłanie poszerzamy zasięg informacji i umożliwiamy większej liczbie osób przygotowanie się na krytyczne dni kwietnia. Ponadto poprzez rozpowszechnianie tej wiadomości promujemy bezpieczeństwo nie tylko indywidualne, ale także społecznościowe, poprzez promowanie świadomości i ostrożności w całym społeczeństwie. Dlatego ważne jest, aby wszyscy widzowie poczuli się zmotywowani do udostępniania wideo na swoich mediach społecznościowych, grupach komunikatorów oraz swoim rodzinom i znajomym. Im więcej osób będzie miało dostęp do tych informacji, tym większy będzie wpływ na zapobieganie potencjalnym niebezpieczeństwom w okresie wymienionym.
Oprócz udostępniania zachęcamy do subskrybowania kanału, aby otrzymywać więcej istotnych treści i aktualizacji na temat przesłania Mirjany Soldo oraz innych istotnych tematów. Twoja subskrypcja nie tylko pomaga wspierać pracę edukacyjną, ale także zapewnia, że zawsze będziesz na bieżąco z najnowszymi informacjami. Na koniec zachęcamy do zostawienia komentarza pod wideo, w którym podzielisz się swoimi refleksjami i zachęcisz innych widzów do podjęcia działań. Każda interakcja pomaga zwiększyć widoczność wideo i wzmacnia społeczność wspierającą to ważne przesłanie. Nie zapomnij również zostawić polubienia pod wideo, aby wyrazić swoje wsparcie i pomóc w zwiększeniu jego zasięgu. Razem możemy dokonać zmiany, udostępniając to przesłanie i promując bezpieczeństwo i dobrostan wszystkich.